Nie milkną głosy mówiące o tym, że armia rosyjska na Ukrainie sprawdza się znacznie gorzej niż przewidywali to eksperci, także eksperci od wojskowości. Wydaje się, że dla wielu polityków tych co bardziej gorących głów, nie tylko w Polsce, ale na świecie, jest to doskonały moment do tego, by nastroje antyrosyjskie, antyniemieckie, antyjakiekolwiek budować. Dlaczego? Bo polaryzacja jest tym, co dzisiejszy konflikt polityczny napędza w stopniu znacznym. Stąd nie dziwią, a w zasadzie cieszą bardzo wszelkie koncyliacyjne słowa. Oczywiście nie w kontekście Rosji, nie w kontekście Rosjan, którzy ewidentnie są w tym kontekście i konflikcie agresorami, ale w kontekście tego, aby wojna, która jest dramatem milionów mieszkańców, milionów uchodźców, po prostu zakończyła się jak najszybciej, bo pokój jest zjawiskiem naturalnym człowiekowi i pokój jest tym momentem w historii, w dziejach, w których można budować dobrobyt. I proszę Państwa, tak sobie myślę dzisiaj, że te różnorakie nastroje polaryzacyjne, oczywiście musimy wiedzieć, gdzie jest dobro, a gdzie jest zło i my, Polacy, akurat wiemy to bardzo dobrze, ale te różnorakie nastroje polaryzacyjne mogą być bardzo łatwo wykorzystane przez tych, którzy chcą Polskę w jakiś sposób, w jakiś kozi róg zapędzić. Nie powinniśmy się na to godzić, nie powinniśmy na to pozwalać. Jednocześnie możemy się bardzo cieszyć, że ten moment, w którym się znaleźliśmy dzisiaj, ten moment historyczny jest momentem, w którym sprawdzam, mówi bardzo wielu polityków, sprawdzam, mówi wielu ekspertów, bo dzisiaj, jak nigdy do tej pory, możemy odsiać ziarna od tych złych momentów, elementów, które są w naszej historii. Bardzo dbajmy o nasze źródła, bardzo dbajmy o to, co czytamy, o informacje, które konsumujemy, bo to jest jedna z najważniejszych rzeczy dzisiaj, żeby nie dać się zradykalizować i spolaryzować różnym niepewnym przekazom.